Tra-ta-ta-ta-ta! Karabiny, miny, bomby i wybuchy. Jest power. Hej! Wyłączę, zatrzymam. Oglądam sobie różne filmy o różnych rzeczach, fajnych chłopakach, co strzelają karabinami. <clears throat> Słuchajcie, Tactical News, odcinek dzisiaj czwarty. Drogi krokodylo, co tam w internecie i w świecie? Sytuacja polityczna nasza jest, jednym słowem określając, chujowa. Pewnie to wina, o, no tak, tego pana, ty wszyscy mówią, nas pewnie to nie jest jego wina. Generalnie pewnie to wina jest ogólnie nas wszystkich, nie? Bo nie może być wina jednej osoby, ale to chyba nie jesteśmy w ogóle polityczni. Szanowny krokodylku, co dzisiaj w temacie? Więc tak, pierwsza sprawa, o, zobaczcie, po kolei. To jest w końcu Tactical News, nie? Więc trzeba mówić o różnych rzeczach, co się tam dzieje, co fajnego się tam pojawia, albo co fajnego gdzieś tam można zobaczyć. Zajebista siekierka od kolegi Papsa, który robi siekiery. Dostaliśmy już jakiś czas temu, kurka, ale nie miałem czasu w ogóle, żeby to pójść i ją tam, wiecie, sprawdzić, znaczy sprawdzić. Sprawdziliśmy, rąbie, działa, pracuje, drzewa powola, już jest zajebista, ręczna robota. Ktoś by mógł pomyśleć, nie no, kurwa, chłopaki, kręcicie film o używaniu siekiery? No, powiem wam, że tak, nakręciliśmy film o używaniu noża. Oczywiście są goście, którzy mówią, nie, film o używaniu noża, przecież ludzie noża używają od 100 lat, nie? No tak, na pewno. I to ja zawsze wożę tych ludzi, co używają noże na pogotowie albo gdzieś, paluchy poprzecinane. Natomiast z siekierą jest problem, bo nożem to sobie tam z reguły można zrobić po prostu tak, wiecie, troszkę można zrobić krzywdę, ale nie umierać od tego tak mocno, jak od jebnięcia się siekierą w nogę, nie? Albo w głowę. A takich panów też wiozłem gdzieś na pogotowie, czyli walnięcie się w piszczel, walnięcie się tutaj w buta. Kiedyś mieliśmy fajną sytuację, mówimy do dziewczyny, słuchaj koleżanko, ta siekiera jest bardzo ostra, o dobra, dobra. I na chwilę, co im powiedzieliśmy, to ona strzeliła sobie w swojego nowego North Face'a, który na szczęście siekierka gdzieś tam zeszła z bokiem i nie wpadła w palucha, ale but za 9 paczek poszedł do śmieci, nie? Znaczy się po szkoleniu wcześniej go kleiliśmy taśmą klejącą. Więc siekiera jest zajebista, prawda krokodylku? Tak, jest wpyte, jest super fajna, ręczna robota. Będziemy sprawdzać, jak to działa i kręcić dla Was materiał po to, żeby właśnie podczas użytkowania użytkownik wiedział, jak tam skierować tą pracę, jak najbardziej ekonomicznie działać taką siekierą, żeby po prostu ta praca była wygodniejsza i szybsza. Dalej w temacie mam taką karteczkę sprytną. Patrzcie, mamy zajebiste naklejki na łódź, na okręt podwodny, na motocykl, na motorynkę, jak ktoś ma komarka albo WWS-kę, może sobie nakleić. Jest flaga, napisane jest fuck yeah, 100% made in Poland, nie? Ktoś mówi, ty, ale to trochę niepolityczne i w ogóle tak, że piszecie tu flaga, tu pisze fuck yeah. No co mieliśmy napisać? Kurwa zajebiście? No chcielibyście taką naklejkę z napisem kurwa zajebiście? No to ja bym takie naklejki nie nakleił, bo by mi ktoś odkleił i sobie nakleił na swój samochód, nie? Dlatego jest taka.
a nie inna. W każdym zamówieniu jest naklejeczka, mamy ich dużo, zobaczcie. Więc starczy dla każdego. A teraz ten temat. Pamiętacie, w ostatnim odcinku rozmawialiśmy o wycinankach różnych takich laserowych firmy Stronghold i tak zaczęliśmy z nimi gadać, gadać, gadać. Jako że są małą firmą, w związku z tym małe firmy mają taką możliwości szybszej decyzji. Wiecie o czym, do czego piję, nie? Małe firmy mają możliwości szybsze wprowadzania różnych fajnych rzeczy i to jest pierwsza zajawka naszej jakiejś tam nowej rzeczy, gdzie <clears throat> Stronghold daje tu swoją technologię, daje swoje, dzielimy się pomysłami, dzielimy się technicznymi rzeczami, my dopracujemy tego resztę. Tutaj mamy taki rzecz, którą też rozwijamy. Może nam powiecie w komentarzach, czy idziemy w dobrym kierunku. Super, ultra lekki pas. Zobaczcie, tu jest wycinanka. Tu jest wycinanka, a trzy kieszenie z tyłu są na stałe. Oczywiście to jest na razie taki pomysł, że są trzy na stałe takie kieszenie. W każdym razie tył musi być na stałe. To jest robione jakby pod nas i pod nasz sposób działania, czyli woda, jakieś tam żarcie, survival, jakieś inne pierdoły i apteczka. I te rzeczy się nie zmieniają, nigdy. Więc po co robić tą część modułową? I zawsze ta część modułowa powoduje, że no i tak będziemy musieli mieć tutaj znowu paski, tasiemki, pierdoły. No, wiecie, tak naprawdę modułowość jest dobra dla ludzi, którzy robią różne rzeczy, ale też jakby często zmieniają te rzeczy, nie, że a, dopnę raz to, raz to, raz to, raz tamto. Natomiast jak już wiecie, że robicie zawsze to samo, zawsze jeden rodzaj działań, przykładowo zielona taktyka, no to kurczę, odpada trochę tych gratów, tego montażu. Macie jeden system, jeden zestaw, zawsze zakładacie go i zawsze w nocy, aha, tu jest to, tu jest to, tu jest tamto. Nie ma żadnego montowania się, że o, zapiąłem inną kieszeń, dzisiaj mam to gdzieś indziej albo gdzieś tam. To jest kwestia jakby przyzwyczajenia i oczywiście potrzeb, nie? Nikt nie mówi, że systemy modułowe, czy modularne, czy jak tam to się nazywa, są rzeczami jakimiś złymi. Okidoki. Nowy pas. A, listy do czytelników. Dostaliśmy dużo listów od czytelników. Czytelnicy się pytają. Więc tak. Proszę pana, szukam plecaka do 30 litrów na miasto. Oczywiście mamy doświadczenie, wiemy, polecamy. O, jedyny najlepszy plecak do 30 litrów na miasto to jest Alicja, nie? Szanowny panie, szukam plecaka do 50 litrów na wypady do lasu, żeby był wytrzymały, zajebisty i tani. Oczywiście, proszę państwa, polecamy model Alice, dlatego że jest wytrzymały, lekki i po taniości. Dalej ludzie piszą, że szukam plecaka do 100 litrów na wyprawę. Chcę, żeby był wytrzymały, żebym do dużo za niego nie zapłacił i żeby był dobry. Oczywiście, polecamy plecak Alice, dlatego że jest do 100 litrów, bardzo wytrzymały i bardzo fajny. Na koniec Krzysztof pisze: szukam plecaka na wojnę, pakuję się, chyba będziemy jechać na Krym. Oczywiście polecamy plecak Alice, dlatego że jest wytrzymały, fajny, mocny i nikogo tu nie reklamujemy. To jest plecak, który jest zajebisty, nie?
<clears throat> A, jest też takie tam przytyki, widziałem, że ty gościu się nie zna na modzie, na pewno jest ciotą. Pewnie jesteś ciotą. Pewnie jestem ciotą, a może nie jestem, nie? Więc mówicie, myślicie, że ja się nie znam na modzie? To wam coś pokażę. Katalog z 2010. Wiecie, czy to ryj? Wiecie, czy to ryj? A wiecie, to za firma 511? No i wy mówicie, że ja się nie znam na modzie? No. Słuchajcie, no i teraz na koniec. Ciekawostka, zobaczcie. Zostawiliśmy ją, przyszła dzisiaj rano, nie otwieraliśmy, jest zapieczętowana, sami nie wiemy, co jest w środku. No dobra, troszkę wiem, nie? Ale wiecie, jak będzie fajnie, jak małe dziecko. Będziemy się cieszyli wszyscy razem, nie wy w internecie i ja tutaj, tylko że ja troszkę bardziej. Otwieram, otwieram, otwieram. I uwaga, naszym oczom pokazuje się jeszcze więcej wycinanych rzeczy. Uuu. Czujecie to? Ja się prawie posikałem. To jest nowy plecak firmy Helikon, która dała nam go do sprawdzenia, do potestowania. Ja cię. Plecak się nazywa Ghost. Najfajniejszą rzeczą, którą podejrzałem gdzieś tam po drodze, jest to, że ma pas pierwszej linii w zestawie, który będzie się montował o tutaj. Czyli mamy pas biodrowy, a oprócz tego możemy go wymontować i mieć po prostu pas taki, wiecie, ucieczkowy czy piersiny. Fajny pomysł. Przy tej, jak tam się wyczytaliśmy, czy dowiedzieliśmy, przy tej całej serii Direct Action pracowali goście z Navy SEAL i z polskiej formacji G-Unit. Na ile tam wymyślali, na ile mówili, na ile podpisywali, to jest inna sprawa. Natomiast powiem Wam, że pierwszy rzut oka to wygląda fajnie. A jak to będzie się sprawdzało, nosiło czy działało, to powiemy Wam w następnych odcinkach. Ale na dnie torby jest jeszcze coś. Uuuuhuhu. Jak małe dziecko w sklepie. Jak ksiądz Gil w smyku się cieszę normalnie. Zobaczcie. Uuu. Znacie ten kamuflaż? Sprawdzimy, czy może, wiecie, być dobry. Czy jest lepszy od Penkota, czy jest dobry. Czy Penkot idzie do śmieci? Mieliśmy chyba wszystkie kamuflaże na świecie, jakie są robione, jakie są używane. Mam w domu tych kamuflaży tyle, że zawsze żona mówi, wypierdalaj znowu z tymi śmieciami. I jak mamy możliwość, nie służymy w żadnej armii, to można sobie wybrać najlepszy kamuflaż taki, który maskuje i działa dobrze, więc sobie tak gdzieś poszukujemy. Na dzień dzisiejszy Penkot jest bardzo dobry, Atax jest na dobre letnie okresy też bardzo dobry, natomiast wchodzi nowy gracz na rynek, czyli Kryptek. Dostępność w Polsce tego materiału będzie powodowała, że będziemy mogli sprawdzić, czy rzeczywiście robi robotę i inne rzeczy będą mu mogły ssać. Pozdrawiam internety.